Wyniki w prologu, w treningach. Skoczek też bez dożywotniego prawa startu w zawodach Pucharu Świata, debiutant w letnim Grand Prix. No a my oglądamy już drugiego na liście startowej, Daniła Wasiliewa.
24. zawodnik ostatnich Mistrzostw Świata Juniorów rozgrywanych w Zakopanem. Oglądaliśmy go dzisiaj w konkursie duetów, w którym Kazachstan zajął ostatnie 13. miejsce. Zaprezentował się tam tylko w pierwszej serii tych zawodów. Wówczas Danił Wasiliew, najmłodszy uczestnik tych zawodów, 18-latek, skoczył 82 metry. Teraz nieco lepiej, 85 z 21. platformy startowej rozpoczęto ten konkurs letniego Grand Prix. Nota Wasiliewa 96 punktów, no a zatem przy takiej samej odległości minimalnie o 0,6 przegrywa z Rumunem Szpulberem.
No dziś sobota okazji, niewątpliwie ten konkurs. A teraz już dobrze Państwu znany uczestnik pierwszych serii zawodów Pucharu Świata, bo w Pucharze Świata nigdy do 30 jeszcze nie awansował. Sabirżan Muminow. Dzisiaj na pewno spora porażka Kazachów. To, że nie weszli do grona 12 drużyn drugiej serii rywalizacji duetów, no a nie weszli po bardzo słabym skoku właśnie Sabirżana Muminowa. No, Wasia Bajc się zbliżył do trenera Pawła Wasiliewa, jeśli się nie mylę, trenera Kazachów. Obaj mają na pewno sporo problemów, no bo wyniki obu tych kadr w ostatnim czasie bardzo słabe.
Tak, stąd ten frasunek chyba na obu twarzach, <laughs> bo skoki narciarskie i w Kazachstanie, i w Czechach w poważnym kryzysie.
No a czy z tego kryzysu wyprowadzi ich Sabirżan Muminow? No zobaczmy. Niekoniecznie, niekoniecznie. Skok wyraźnie przed 90 metrem. No i tak jak Muminowa nie było w drugiej serii zawodów duetów, tak może go nie być w drugiej serii konkursu indywidualnego. 85 metrów.
No, 5 skoków za nami, 2 na 85 metr, 3 na 85 w tej chwili i 2 na 90. Jak na razie nie było innych odległości.
Prawie jak skoki do celu. No, jedna z takich pokazowych konkurencji w Norwegii rozgrywana latem. No my natomiast w zawodach jak najbardziej standardowych, tu chodzi o to, by skakać jak najdalej. Na Muminowowi to w ogóle nie wyszło, bo jest w tej chwili ostatni, piąty.
Punktu, zatem dość dużo traci do niego drugi Ren Nikaido, później już niewielkie różnice punktowe na kolejnych lokatach. Trzecie zajmuje Daniel Huber, czwarty Manuel Fettner, piąty Daniel Tschofenig. No a zatem tutaj ta koalicja skoczków austriackich, która z pewnością zaatakuje w serii finałowej. Później najlepszy kolejny z Japończyków Rerui Shimizu, ex aequo z Tschofenigiem na miejscu piątym, siódmy Paweł Wąsek, ósmy Gregor Deschwanden, dziewiąty Stefan Hula, dziesiąty Jan Hörl. Obaj Polacy w czołowej dziesiątce, a zatem będziemy tutaj czekać z zainteresowaniem na serię finałową, która powinna się rozpocząć 5 minut przed godziną 16.
No, sytuacja jest niezwykła z tym Zografskim. Nigdy w historii Bułgar nie wygrał zawodów elity, zatem no, ciekawie bardzo zapowiada się druga seria. No i też Paweł Wąsek, Stefan Hula na pewno w grze o czołowe pozycje.
W czołowej, w tej serii finałowej zabraknie dwójki Kazachów oraz Radka Rydla i Jewhena Marusiaka.